Przecież jak to wjedzie do drogerii stacjonarnie, to będzie taki szał, że to się w głowie nie mieści. Oczywiście generałowa jest pierwsza. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście. Dzisiaj pogadamy sobie na temat nowości, którą odwaliła marka Essence w cenie 22 zł 49 groszy. Za paletkę dwie dychy i dzisiaj kaweczka, herbateczka, szczegółowa analiza składu, żeby później nie było miliarda pytań do. Wszystko jest analizowane w filmie, skarbeczki moje kochane. Także omówimy sobie dzisiaj tą paletkę. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania. Paletka, która nosi nazwę Radiant Light, jest to paletka składająca się z różanego różu, z różu rozświetlającego, z bronzera i z rozświetlacza. Dostępna w dwóch kolorach, w dwóch wariantach kolorystycznych i są one na chwilę obecną dostępne na stronie Essence, więc podejrzewam, że zaraz się pojawi w niemieckim DM i zaraz pojawi się na Notino. No i tutaj mamy do omówienia sobie skład, no bo zobaczcie sami, że on jest długi. I tutaj każdy produkt z każdej komory ma swoją osobną zakładkę. Czyli NO1. Mamy mikę, mamy barwnik, mamy wypełniacz formuły, mamy korund, który stabilizuje nam recepturę produktu, mamy tutaj wypełniacz bazy produktu, trigliceryd, który jest emolientem i zapobiega przed utratą wody. Później mamy wypełniacz i utwardzacz taki a la bazy produktu, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Później mamy silikon emolient łatwo zmywalny dimeticone. Przepraszam, przed silikonem łatwo zmywalnym dimeticone jeszcze mieliśmy wypełniacz recepturowy. Później mamy zagęstnik całej bazy, mamy syntetyczny wosk, który nam czyni tą formułę taką bardziej plastyczną. Później mamy również wzmacniacz formuły produktu, dipropylenglikol transporter przenikania, kaprylglikol nośnik przenikania, guma ksantanowa, która zagęszcza, cetylalkohol, dobry alkohol, etylheksylgliceryna emolient, który chroni przed utratą wody z naskórka, krzemionka, fenoksyetanol, czyli nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących piersią i barwniczki. NO2. Baza od razu się rozpoczyna od barwnika. Mamy barwniczek. Później mamy dopiero mikę, krzemionkę, korund, trigliceryd, który jest emolientem, następny emolient, silikon emolient łatwo zmywalny dimeticone, następny silikon emolient łatwo zmywalny, gliceryna, humektant, nawilżacz, stabilizator bazy recepturowej, stabilizator konsystencji i formulacji produktowej.
Kaolin, glinka, wypełniacz bazy recepturowej, syntetyczny wosk, stabilizator formuły, stabilizator formuły, emolient, emolient, nośnik przenikania substancji czynnych w głąb skóry, nośnik przenikania też składników aktywnych w głąb skóry, kapryl glikol, także jak najbardziej guma ksantanowa, która zagęszcza produkt. Tutaj mamy również dobry alkohol, emolient, etylheksylgliceryna, emolient, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, no i oczywiście nie dla matek karmiących piersią. NO3 i tutaj mamy też skład. Mamy mikę, mamy krzemionkę, mamy na trzecim miejscu silikon emolient łatwo zmywalny. Później mamy glinkę, która nam wypełnia też tą bazę produktu i powiem Wam szczerze, że danie tutaj glinki ułatwia zdecydowanie aplikację produktu. Później mamy barwnik, trigliceryd, który jest emolientem i też wpływa na BHL. Później mamy również emolient, później mamy glicerynę, humektant, nawilżacz, mamy wypełniacz formuły, wzmacniacz formuły, wypełniacz, stabilizator, emulgator, emulgator, nośnik przenikania substancji czynnych w głąb skóry, wypełniacz bazy recepturowej. Później mamy następny transporter przenikania substancji aktywnych w głąb skóry. Później mamy gumę ksantanową, która zagęszcza nam całą bazę produktu. Dobry alkohol, etylheksylgliceryna, emolient zapobiegająca przed transepidermalną utratą wody z naskórka i żeby to wykończenie nie było zbyt suche. Gliceryna, humektant, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących i barwnik. I ciąg dalszy składu, czyli końcóweczka tego składu już za chwilę i również tam będzie podobna dość baza, ale mi bardzo na tym zależy, abyście Wy również byli w posiadaniu informacji, co w tym składzie jest i dlaczego takie składy zostały zastosowane. I tutaj macie ciąg dalszy bazy recepturowej, czyli macie barwniki. No i mamy formulację numer 4, czyli mamy bronzer, jak dobrze pamiętam, to jest skład bronzera. Mamy mikę, mamy barwnik, mamy krzemionkę, mamy wypełniacz bazy recepturowej, mamy silikon emolient łatwo zmywalny, nie ma żadnego problemu, glinka, trigliceryd, który jest emolientem, wypełniacz bazy recepturowej, gliceryna, humektant, wypełniacz bazy recepturowej, emulgator, stabilizatory formulacji produktu, dimeticone, silikon emolient łatwo zmywalny w porządku. Później mamy zagęstniki, nośniki przenikania, guma ksantanowa, dobry alkohol, cetylalkohol, etylheksyl-gliceryna, emolient, również fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących piersią i barwniki. Kochani, ogólnie abstrahując tematykę kobiet w ciąży i matek karmiących piersią, choć wiem, że to jest bardzo ważny temat, no bo tutaj marka postawiła kobiety w ciąży i matki karmiące przed zakazem używania tego produktu, aczkolwiek skład jest genialny.
Skład jest genialny. Paletka ma do makijażu kosztująca, słuchajcie, 22 zł. Mnie nie pogięło, to jest cena na stronie producenta, mi się nie przewidziało, mnie nie pogięło, ja badaj do przodu. To jest na stronie producenta jakby zaznaczone. Jezu, jak to tylko wjedzie, jak ja to złapię. Ja już sobie po prostu, wiecie co, już mi się uruchomił taki bodziec potrzeby. Muszę mieć tą paletkę, muszę ją sprawdzić, muszę ją sobie przeanalizować, muszę ją ocenić na swojej skórze. Także jak najbardziej to się nie skończy tylko na filmie opiniotwórczym i składoopiniotwórczym, tylko również też na testach na żywo, jeżeli tylko dorwę ten produkt w swoje łapki. Jeszcze nie spotkałem się z tak wartościową składowo paletą, bez rakotwórczego talku, parabenów, parafiny, mikroplastiku, poliakrylamidów, BHT, BHA. Uwaga! Za 22 zł. Trzymajcie mnie. Przecież paletka pieczonki ile kosztowała? 7 dych. Paletka z Eveline Celebrity też na promocji, ona na promocji kosztowała 35 zł, a cena regularna też trochę ponad 5 dych. No tutaj cena regularna rynkowa 22 zł. Ja w to nie wierzę, po prostu czekam na nią. Jeżeli Wam się uda dostać ją szybciej, dajcie znać. Kochani, na dzisiaj to tyle. Jak Wam się podobało, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Widzimy się w następnych filmach. Wysyłam Wam cudowną energię. Buziak, pa pa.